Zaczniemy od najważniejszego, czyli od... To jest wysunięcie sobie ręki tak o. Będziemy sobie o szameczce rozmawiali. Jak to wygląda u mnie? Ja od stycznia jem w taki dość specyficzny sposób. Kasia, chciałaś coś powiedzieć?
Nie, nic.
Żona nic nie chciała powiedzieć. Dzisiaj vlożek taki zdrowotny, czyli opowiem trochę o tej stronie, która powoduje chyba głównie, tak mi się wydaje, nie? Że tak mi się chce. Bo jak człowiek jest chory i głodny, i niewyspany i tak dalej, no to chyba trochę ciężko dowozić targety. Co, Kasia? Ty dużo wiesz, bo nam dzidziuś czasem nie śpi.
No.
No więc tak, ja mam też małe dziecko, z żoną mamy małe dziecko. To trochę utrudnia temat wyspania się, ale myślę, że więcej o tym dzisiaj rozmawiamy. Uroki życia na wsi. <laughs> Kurde, traktor większy niż mój dom. <laughs> Zaczniemy od najważniejszego, czyli od
Mam spać.
mam spanko. Co z tym spankiem? Ja to w ogóle bardzo lubię, jak jest ciemno. W zasadzie to chyba tak przepisowo powinno być. To jest ciekawe, że w sumie północ u nas to tak jest w sumie nie północ, przynajmniej u mnie tak jest. Północ to jest moment, w którym ja śpię dopiero godzinę, a pewnie powinienem kłaść się wcześniej. Ale jakbyś tak głębiej zastanowić, to w sumie ciemno jest już dzisiaj od której, Kasia? Od 9?
Od 9:00, no.
Od 9 jest gdzieś już ciemno. Więc w teorii, gdybyśmy się sterowali tym cyklem dobowym, o kury, gdybyśmy sterowali się cyklem dobowym, to powinniśmy o 9 już iść spać. No tego nie robimy, dlatego myślę, że warto sobie trochę ten pokój zaciemnić, żeby nam się generowała co? Melatonina? Czy melanina?
Melatonina.
Melatonina. Tak, żeby nam się melatonina generowała, żeby nam się łatwiej spało. I taki tips ode mnie, wy zaklejać sobie wszystkie diody, powiadomień, ciemne rolety, jakie tylko są najciemniejsze, żeby faktycznie w tym pokoju było ciemno. A myślę, że dobrym takim wyznacznikiem tego, czy jest ciemno, to jest wysunięcie sobie ręki tak o i sprawdzenie, czy się widzi. Jak się nie widzi, to znaczy, że jest wystarczająco ciemno. No i w sumie u nas to spoko jest, nie? Jest tak ciemno, że Że ciemniej to chyba nie bardzo by mogło być. I to jest fajne. Pierwsza rzecz. Druga rzecz. Długość spania, nie? Tak po 5 godzin to chyba nie bardzo, nie? Po 6? No też ciężko. 7 to powiedzmy jest już taka granica, że jest ok. U mnie to 7:30, u ciebie to tak różnie, nie?
No chociaż jakbyśmy mieli dziecko, które by miało kolki i jakbyśmy po 3 godzinach wstali,
No, jakbyśmy mieli... No też by musiał być. No bywały...
musiałoby być.
Tak, jak misiu był mniejszy, no to faktycznie bywały takie noce, że się spało mniej, zdecydowanie.
Chociaż nie miał kolki.
Chociaż nie miał kolek, ale to relatywnie wpływa też na efektywność od razu. To od razu widać. Jak człowiek jest niewyspany, a ma robotę, to się tam potem trzeba myśleć. W tej robocie ciężko. Przy fizycznej człowiek jest zmęczony, ale powiedzmy, że jeżeli jest to robota odtwórcza, no to jakoś tam da się pocisnąć. Przy robocie takiej kreatywnej, że trzeba rozkminiać i myśleć, jest zdecydowanie ciężej. Także ta długość spania i myślę, że sen to jest taki moim zdaniem fundament. Jak się człowiek nie wyśpi, przynajmniej w moim wypadku tak jest, to jest już dzień położony następny. Czasami nawet dwa. Także myślę, że warto o tym pamiętać. Następny przystanek to szameczka. Będziemy sobie o szameczce rozmawiali. Jak to wygląda u mnie? Ja od stycznia jem w taki dość specyficzny sposób, bo się podpaliłem na intermittent fasting, się to ładnie nazywa, czyli jedzenie w oknach żywienia. I staram się jeść około 6 godzin na dobę. Zazwyczaj jest to 12, 18, czasem 13, 19, to też nie jest apteka. Jak mam tam jakieś większe wydarzenia, eventy, no to łamię ten styl żywienia, natomiast mi to pomaga, bo w sumie w tym czasie 6 godzin nie jestem w stanie zjeść tyle, ile zjadłbym za, nie wiem, 16 godzin, tyle ile jemy normalnie. No i po prostu wygodniej mi się żyje. Rano zajmuję się pracą, a wieczorem w sumie jak już skończę jeść, no to albo spędzam czas z rodziną, albo dalej pracuję. <laughs> Więc to mi trochę ułatwia życie. Natomiast w tych godzinach ta 12, 18, no to zazwyczaj o 12 jest jakiś tam obiad. Czasem coś zjem o 15, a czasem zjem po prostu od razu kolację tam o 17, 18. No i w sumie koniec. To ma swoje też, jak to się ładnie, potwierdzenie w badaniach, trzeba by było sobie poczytać. Ja tutaj nie będę się rozwodził. Chodzi o insulinę i hormon wzrostu. Tak w dużym skrócie, dla ciekawskich można sobie tam coś poczytać. Myślę, że nie ma sensu tutaj w temat głębiej wchodzić. Osobiście polecam. Gwiazdka, testowałem różne systemy żywienia. Jadłem nieraz i po 5 razy na dzień, 6 razy na dzień. Kombinowałem z brakiem tłuszczów, może nie z brakiem, z małą ilością tłuszczów, z małą ilością węglowodanów, z dużą ilością białka. Różne cuda robiłem, jak trenowałem intensywnie, o czym kiedyś Wam wspominałem, Tobie wspominałem. Natomiast widzę, że ten styl przy mojej pracy jest najzwyczajniej w świecie wygodny i tyle. I schudłem od stycznia 8 kilo, więc działa. Dla mnie działa. Jak coś działa, to po co? Po co zmieniać? Na efektywność też myślę, nie wiem czy wpływa, ciężko to powiedzieć, ale na pewno nie działa negatywnie, więc dla mnie bomba.
No i pozostaje jeszcze kwestia ewentualnych suplementacji, czyli uzupełniania swojej diety o witaminy, minerały, etc., etc., etc. Jeżeli oczywiście jest taka potrzeba. Ja sobie cisnę taką multivitaminkę z Olimpu. Nie wiem w sumie, czy to jest potrzebne i konieczne, ale sobie cisnę. Nie kosztuje dużo. 15 zł miesięcznie. Odstawiam na bok, jaka jest tam wchłanialność tych witamin, czy to nie jest wyrzucone w błoto. Zażywam sobie radośnie. No i też omega-3. Swego czasu zażywałem też, brałem też, pieski szczekają, D3, witaminy D3, K2. I to jest ciekawe, bo rozmawiałem ze znajomymi, oni byli na badaniach tego poziomu D3 i faktycznie u nas na naszej szerokości geograficznej są stałe niedobory i praktycznie okrągły rok można brać te 2000 jednostek. Natomiast ja zaprzestałem suplementacji jakoś, nie wiem, w maju chyba, może trochę wcześniej. Po prostu mi się skończyła i nie kupowałem dalej. Czy czuję jakąś taką znaczącą różnicę? No nie wiem w sumie, czy czuję jakąś znaczącą różnicę. Ciężko mi powiedzieć. Ale ogólnie w sumie profilaktycznie nie wiem, ile by trzeba było tego jeść, żeby było czuć taką różnicę, albo nie wiem, co to za środek by musiał być, żeby tak działało na nas. No kawę czujemy od razu, nie? O, a propos kawy, to już przy okazji tych suplementów i ewentualnych dodatków do życia, do żywienia. Kawa jest w ogóle traktowana według ustawodawstwa jako używka. To taka ciekawostka. Kawka po obiadku, jakiś czas po obiadku, nigdy na dzień dobry, bo na dzień dobry człowiek powinien być naturalnie pobudzony. Misiu zaczyna płakać. <laughs> Powinien być naturalnie pobudzony, więc ja kawkę stosuję jedną dziennie i to jest zazwyczaj koło godziny pierwszej, drugiej, tak żeby się dopalić na drugą połowę dnia. No i jeszcze kwestia jakości posiłków. Różnie z tym u mnie bywa. Unikam cukru w takiej czystej postaci białej, czyli nie słodzę kawy, nie słodzę herbaty. Soli raczej też nie używam, chyba że zjadam ją w produktach, no to myślę, że domena każdego, że tak powiem, śmiertelnika w XXI wieku, który je w jakikolwiek sposób produkty przetworzone, bo tej soli tam znajdziemy trochę. A ja owszem, takie produkty przetworzone jem. To nie jest tak, że ja wszystko grass food, wszystko eko i tak dalej, i tak dalej. Więc idealnie nie jestem. Podsumowując, co dla mnie daje największą różnicę? Przede wszystkim sen, to moje top 1. Potem wskazałbym, myślę, te okna żywienia. To dużo mi pomogło w kwestii takiej, że po prostu rano jestem mniej ospały, wieczorem, a może nawet nie, że mniej ospały, ale jakiś taki rytm mi się wypracował, że lepiej mi się o 12 po prostu gdzieś tam po 12 dopiero pierwszy posiłek zjada, no i ta kawka gdzieś tam o 14 też daje fajnego kopa wtedy, jak się pije tylko jedną dziennie, czasem nawet zero dziennie.
No i co, witaminy? Z jednej strony może nie czuję ich efektu, z drugiej strony patrząc na przykład na badania, to są ok. Badam się regularnie co najmniej raz w roku. W tym roku badam się dwukrotnie, no i wszystko wychodzi tak, jak ma wychodzić, więc zakładam, że wszystko spoko. Przy czym ja jestem młody stosunkowo, więc no trudno, żeby moje badania były w tragicznym stanie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać, jak będę miał nieco więcej lat przeżytych. <laughs> Tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że znajdziesz tutaj coś dla siebie. Nie było, myślę, bardzo turbo specjalistycznej i takiej punktowej wiedzy, natomiast taką pierwszą rzeczą, którą bym wskazał, na której warto się skupić, to myślę, że jakość snu. Tutaj to jest taki easy win, najwięcej można dzięki temu wygrać. Dziękuję Ci za Twój czas, no i do zobaczenia w kolejnym vlogu.